Hej, witajcie w kolejnym vlogu, kolejny tydzień, kolejny vlog. Jestem właśnie w sypialni rodziców, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale wiele razy w różnych vlogach mówiłem o tym, że chciałbym zrobić remont u mamy w pokoju. I powoli zabieram się za mały remont. W sensie przyniosłem drabinę, tam zamiotłem za łóżkiem i zaraz będę zdejmować tę tapetę. Mama jeszcze nie widziała, znaczy nie widziała, nie będzie widzieć tego procesu powstawania, bo będzie to mała niespodzianka. Okej, więc część tapety już jest zdjęta. Jak widzicie, były tu kiedyś czerwone ściany. Jak my się tu wprowadzaliśmy, to właśnie były czerwone ściany. I no, tak to się prezentuje, pół ściany zdjęte. Teraz tak patrzę, że ponad połowę.
Bartek od paru godzin siedzi w pokoju. U mnie w sypialni. Coś tam na pewno wymodlił.
Chwilę już tu siedzę, zapomniałem się do was odzywać. Jak widzicie, tu się zaczęło dziać. Czyli wyznaczyłem tutaj te linie i je maluję. Tu już zacząłem malować pierwszą warstwę na biało, tam jeszcze nie skończyłem, ale będzie coś takiego. Sorry, kogut. Na środku będzie jakby ta centralna część, co będzie robiła cały efekt. Okej, słabo mnie widać, ale najważniejsze to, co jest z tyłu. Pierwszą warstwę mam już za sobą. Tam, gdzie widzicie ten kwadrat, będzie ten kulminacyjny, ten najważniejszy punkt. Najważniejszy ten, zobaczcie moje ręce. Całe są w farbie, ale to tam nieważne. To się domyje. Tak się jak na razie prezentuje. Ja robię małą przerwę i zaraz lecę drugą warstwę. Dobra, dwie warstwy już mam i tu robię takie coś. Będę mówił ciszej, bo mama jest niedaleko w łazience. I mam zamiar, żeby rodzice odbili tu ręce. Jestem spocony jak nie wiem, ale zostało mi tylko tyle i potem sprzątam. O Jezu, będzie mi się ta ręka trząść teraz. <laughs> Mamy już ciemno na dworze i chciałem wam powiedzieć, że skończyłem właśnie, będę teraz sprzątać. I dla was to było parę sekund, a dla mnie prawie cały dzień roboty samemu i no efekt mamy taki, tutaj ja sprzątam i za chwilę zobaczycie reakcję rodziców. Właściwie mamy, a tato usłyszycie. Na pierwszy rzut tata. Co o tym sądzisz? I tam będą ręce odbite.
Ale powiem ci, no mega.
Tak? Zaraz zobaczysz swój pokój. Tak? Cieszysz się?
No bardzo. Po tylu godzinach.
<laughs> No to zobaczysz swój pokój, tylko pamiętaj, ja jestem waszym dzieckiem, więc co by nie było, zawsze nim będę, tak? <laughs> Więc co? Idziemy?
No idziemy.
To chodź. No wchodź. Masz otworzymy oczami. Masz otworzyć.
Aha.
Tacie się mega podoba. O, tata widać. Widać tatę w oknie. I tam chcę odbić nasze ręce białą farbą. Co sądzisz? Bo tak zamarło się cicho. <laughs>
No ja jestem w szoku.
Jak w szoku. Tam będzie taty ręka, tu będzie moja, a tam będzie twoja.
Tapetę zdjąłeś!
No zdjąłem tapetę.
Bardzo.
Nie widziałeś przed pokojem w worku?
Nie, ale pięknie to wyszło.
Tak?
No, mogę podać?
Tak. Tylko lepiej nie patrzeć tak z bliska, bliska, bo to wiesz. Bo to nie jest tak ładnie. I za łóżkiem mi trochę ten, bo to trzeba będzie poprawić białą farbą, jak będzie, nie? Podoba ci się? I tam będą odbite nasze ręce. Wasze wyżej, moje lekko niżej.
Ty, bardzo ładne.
Bardzo?
Tyle godzin, w sensie, co ty tu robisz?
No, to robię. Już nie ma tapety.
Piątka.
Piątka.
Super.
Na pewno, bo wyłączę kamerę i wiesz, udusisz mnie.
Nie.
No i tak wygląda, prezentuje się z zapalonymi lampkami. Co, ładnie?
Bardzo ładnie.
No to się cieszę. Witam się z wami następnego dnia. Jak widzicie, schnie i to dobrze schnie. W sensie jest już twarde, ale jak widać w niektórych miejscach jest jeszcze ciemniejsze. I chcemy dzisiaj odbić te nasze ręce. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja odsunę już łóżko. Tata oczywiście jak wróci z pracy dopiero będzie mógł. Tu tata, a tu ja.
No to dobrze.
To patrz, ale patrz, czy dobrze przykładam.
Mhm.
Mi się ręka trzęsie. O.
Super. Nie?
Troszkę niżej?
Nie, niżej to nie było.
No dobra, to tu. Pięknie. Tak.
A czemu moje palce się nie odbiły?
Bo nie dobiłaś do końca.
Kochani, i to jest lato. 38 stopni. Normalnie jak na Majorce.
No, a przed chwilą było 39.
A jutro ma być jeszcze więcej.
Witajcie. Dzisiaj jest tak gorąco po prostu. Zresztą widzieliście, jak jechaliśmy autem, bo byliśmy u dentysty i naprawiłem, już mam wyleczone jakby zęby. Wszystkie. Wracając do dentysty właśnie było, w aucie pokazywało 39 stopni. A ja chciałem wam powiedzieć, że zrobiłem dzisiaj nowy zakup. Tym zakupem było Apple Pencil tej drugiej generacji i tak fajnie mogę sobie teraz lepiej przerabiać zdjęcia, czy jakieś grafiki sobie robić. Więc fajnie. Tutaj on na magnes się trzyma. Świetnie, nie nagrywałem jeszcze raz.
I sobie na przykład mogę zrobić koło i jak przytrzymam, to się zrobić normalne koło, czy jakoś sobie rysować ołówkiem. O, powiedzmy dam duży. Tak jak rysuję jest normalnie, a mogę jeszcze bokiem. Bokiem jest wtedy taki inny ten. No, inny. No i tak po prostu, ale tu głównie nie chodzi o to, o rysowanie i o te notatki, tylko o to, żebym lepiej przerabiał zdjęcia, co nie? Ja nie mogę, jak gorąco. Wczoraj były ogromne upały i dzisiaj to samo. Dzisiaj nawet może jest gorzej. Wiatraki wszystkie w domu chodzą, a jest tak gorąco. Ogólnie kupiliśmy takie bloczki i montujemy je tam. Tu będzie taka ściana z tych bloczków. Tylko trzeba wykopać tą ziemię, wyrównać i ustawić te bloczki. A tu przychodzi do nas kotek. Ja idę. Pa. Więc ten vlog dobiegł już końca. My się z wami żegnamy.
Cześć i pa.
I pa.
W ten słoneczny, ciepły dzień jest godzina 10:30 i jest 31 stopni.
No. Cześć.
I pa!
Do następnego.